Siemaneczko, dziewiąty luty, godzina siódma cztery. Jadę tu do Kamila na podwórko, zaraz jeszcze Konrad dojedzie. I lecimy na Cierznie. I dalej na Podgaje i Jastrowie. O. Lecimy. Lecimy, dojeżdżamy pomału do Podgai. Już tutaj ciągników mamy raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, czternaście, siedemnaście ciągników, prawie dwa, albo około dwudziestu, no bo tak dokładnie nie widzę. Ale tam o, widać, już się ładna ta zrobiła. Gwardia jedzie. Jedziemy. Ostro. Tu jeszcze za mną. Kamil kiwa elegancko, zadowolony jest, że ty, taka ekipa się nam zebrała. I co? Zobaczymy, co tam w Podgajach będzie, jak to się zacznie. Wszystkiego dowiemy. New Holland jedzie. Valtry. No. Ja vloga, vloga nagrywam. No. No, dojechaliśmy do Podgai. Elegancko to się prezentuje wszystko. No, nawet Arbos jest. Jest sprzętów. No i za niedługo startujemy.
Pomału startujemy, ustawiamy się w gęsiego. No tu nam się nazbierało ponad sześćdziesiąt ciągników w Podgajach. Także ekipa jest spora. Jeszcze dojeżdżały w międzyczasie. Także lecimy. Przejeżdżamy koło firmy Korbanek i wlatujemy na dwudziestkę dwójkę. Berlinka. Przede mną Kamil jedzie. Kamil pokazuje na rozrzutniki. Także co? Policja ruch wstrzymała. Działamy. Jedziemy do Jastrowia.
Eight.
No, dojechaliśmy do Jastrowia. Teraz widzę z przeciwka, bo jak jechaliśmy, to praktycznie, że nie było żadnego samochodu. Z przeciwka, może tam jakieś dwa, trzy auta przejechały. Co jakiś czas, a jedziemy już ponad godzinę. Wystartowaliśmy o jakoś dziesiąta, dziesiąta dziesięć, dziewiąta, przepraszam, dziewiąta, dziewiąta dziesięć. Yy, teraz mamy dziesiątą dwadzieścia. Także dojechaliśmy teraz do Jastrowia. No. Jakieś zrozumienie jest, bo niektóre autka jadą na awaryjnych, niektóre nie. To zależy. Zależy kto co wie. Teraz zwolniliśmy znowu. Prędkość. No przeważnie jechaliśmy cztery na godzinę, tak. cztery na godzinę, czasami gdzieś troszeczkę szybciej. O, Kamil się patrzy już. Jak ten, kurde, widzicie, nie mam tego. Spryskiwacza, <laughs> sól jest posypana na drodze.
No może odtaja, trochę śniegu dostanie szyba, to, to ogrzewanie mam włączone. No. Jedziemy, jedziemy. Musimy trochę zrobić porządku z tą Unią Europejską. Z tego, co widzę na internecie, to już nawet Indie, rolnicy w Indiach zaczęli protesty, tam barykady są robione przez państwo, żeby tylko się do jakiejś tam stolicy nie dostali. Także grubo się dzieje na całym świecie. Widzicie, za mną też tu ciągniczki. Także elegancko. Działamy. C B radia mają powłączane chłopaki tam w ciągnikach. A to jako takiego marudzenia nie ma. Co niektórzy wiadomo znajdą się. Kierowcy nawet ciężarówek, wam powiem. Bo już pozapominali, jak rolnicy z nimi protestowali na granicy z Ukrainą. Pozapominali. Myślą, że my nie pracujemy. No my też pracujemy przecież. Im jak jest źle, to sobie za-, zaraz organizują też różne akcje. I jeszcze rolnicy się pod nich ostatnio podpięli. A teraz co? Narzekają niektórzy. No trudno. Także mówię, dojechaliśmy praktycznie do centrum Jastrowia. Drzwi miałem niedomknięte, bo flagę poprawiałem. Flaga ładnie, o. No, a takie się odstępy trochę nam robią. Raz jedziemy wolno, raz trochę szybciej. Mówię. Nie jadą tam z przodu tak równo. O. Mam nadzieję, że większość osób jest za rolnikami, bo to tylko nie dla siebie to robimy, dla nas, Rob-, tylko robimy to dla wszystkich. Zobaczymy, co tam dalej się wydarzy. O, widzicie, teraz stajemy. No. Także trzymajcie się do następnego urywku ze strajku. Pozdrawiam. Dojechaliśmy do drugich strajkujących. Jedzie druga kolejka. Kombajn jedzie zbożowy. Popatrzycie za chwilę.
O! Ładnie z Kokerlingiem New Holland. Murem za rolnikiem. O, i Claas ciśnie, patrzcie. O. Tukaniec czterysta czterdzieści. O kurde, są chłopaki z Jastrowia. Rolnik biednieje, bo w Brukseli złodzieje. Także jest organizacja super. O, tu maszyny, kurwa, niektóre fest. Elegancko. Takie coś, tak. Zwalniamy. No, dwie przyczepy. Super. Aż słów brakuje. Wam powiem, że tak fajnie, kurde, zorganizowani jesteśmy. O, i beczki są.
Śnieg zapadał. O, Zetor, Krystal, proszę bardzo. Zielony Ład, Polski Rozkład, Europa, Ziemia, Rolnik. Farm Truck nawet jest. O. Także tu sporo, sporo ludzi się zgromadziło. Rząd żre i baluje, a rolnik bankrutuje. Jakie fajne hasła. Stop Zielony Ład. Właśnie. Zielony Ład. Zielony rozkład. I nieład. Policja. Elegancko. O, panowie se kawkę piją i pilnują. Szwagier jakiś jedzie. Zobaczymy, co to dalej będzie. Jak się nic nie będzie chciało zmieniać, to nie odpuszczamy. Walczymy do końca. Zobaczymy w poniedziałek, co tam będzie. Jakie rozmowy będą w poniedziałek. Dobra, widzimy się później. <clears throat> Dojechaliśmy. Jesteśmy na wyjeździe z Jastrowia, koło magazynów Dino. Stoimy tutaj chwilkę i pewnie będziemy lecieć dalej za niedługo. No. Ruszamy! Jedziemy dalej! Chłopy wyjeżdżają, jedziemy. Jedziemy!
Startujemy! Wystartowaliśmy. Przepuściliśmy karetkę w obstawie policji i lecimy dalej. Jak jest organizacja, to tam wszystko się da. Zdjęcie na miniaturkę wydaje mi się, że mam gelanckie. Zobaczymy. Ruch trochę wstrzymaliśmy. Za mną teraz jedzie potwór Magnum. Witajcie po krótkiej przerwie. Godzina piętnasta czterdzieści osiem. Robimy drugie kółko z Podgaj do Jastrowia. I na tym zakończymy. Wracamy do Podgaj. Z Podgaj rozjeżdżamy się do domku. Przepuścimy pewnie tylko samochody, które się za nami nazbierały i, i po proteście. W innym ugrupowaniu teraz Kamil przede mną z Wiktorem, a za, za mną Konrad z Wiktorią. Jedziemy, jedziemy. Filmik jakiś tam coś powycinam trochę z każdego ujęcia i coś tam dobrego będzie. Słychać jak trąbią. Nie mam co prawda takiej trąbki jak w Redówce, ale coś tam potrąbimy zawsze. Pani nam macha!
A jesteśmy! Dojeżdżamy na plac. Tucano nawet jeszcze stoi. Proszę bardzo.
Elegancko. Nie, nie ma co mówić, po prostu trzeba to zobaczyć. No i tak podsumowywując, jest po. Jeszcze tylko wrócimy do Podgai i do domu, jak już wspominałem. Także trzymajcie się do następnego odcinka. Na razie, cześć.